Kochani przyjaciele oblubieńca, witam ponownie. Eucharystia, szczyt i źródło, konferencja z czwartego tygodnia, wezwanie do świętości. I tutaj trochę pomówię o liturgii. Nie będę może tak streszczał wprost tych rozważań, ale chcę powiedzieć trochę o tym, czym jest Eucharystia, bo Eucharystia jest liturgią. Nie każda nasza modlitwa jest liturgią. Liturgia jest Eucharystia, modlitwa brewiarzowa, która w samej nazwie ma liturgia godzin. Nabożeństwa w sensie ścisłym nie są liturgią, są nabożeństwami. W sensie takim szerokim można powiedzieć, że każda czynność, wspólne oddawanie chwały Bogu jest w jakimś sensie liturgią. Liturgia to publiczny, prawnie ustalony kult Kościoła. To sposób, w jaki Kościół wyraża swoją cześć wobec Boga poprzez symbole, śpiewy i wszelkie czynności. Czyli chcemy oddać chwałę Bogu, czyli będziemy sprawować kult i robimy to publicznie w dużym gronie. I jest to prawnie ustalone. Dlatego wiele razy o tym mówiłem i walczyłem o to i mam nadzieję, że choć trochę zapamiętaliście. Bardzo mnie boli i myślę, że Panu Jezusowi też na tym zależy, żeby nasze przeżywanie liturgii było w jedności postaw, gestów, słów, melodii, żeby, bo zobaczcie, co się dzieje, kiedy każdy się modli po swojemu. A jeżeli mamy przepisy liturgiczne, ja nie jestem jakimś takim fanatykiem liturgicznym. Liturgiści o sobie mówią, że czym się różni liturgista od terrorysty? Z terrorystą można negocjować, a z liturgistami nie za bardzo. My nie przesadzamy z tym. Mam nadzieję, że nie czujecie się przez księży w naszej parafii jakoś terroryzowani przepisami liturgicznymi. Raczej tego nie, nie dostrzegam, ale równocześnie te przepisy po coś są. Wtedy, kiedy sprawujemy Eucharystię w jednym duchu, to jeżeli pójdziecie na Eucharystię rzymskokatolicką w innym języku, nie znając zupełnie tego języka, będziecie wiedzieć, że to jest msza nasza albo podróba, ale podróba, która się próbuje podszyć pod naszą mszę, bo wtedy będziemy widzieć, że to jest Kościół rzymskokatolicki.
Liturgia eucharystyczna składa się z pięciu części. Kiedy się przygotowywało dzieci do komunii, jak byliśmy małymi dziećmi, to księża mówili, że, czy pani katechetka w szkole, że msza składa się z dwóch części, liturgii słowa i liturgii eucharystycznej. Jeżeli was tak uczyli, to was oszukali. Bo prawda jest taka, że jest pięć części. Pierwsza część to są obrzędy wstępne, później są dwie liturgie, czyli liturgia słowa, liturgia eucharystyczna i później są dwa obrzędy. Obrzęd komunii i obrzęd, obrzędy zakończenia. To jest no, trochę może skomplikowane. Ja dzieci przygotowując do komunii mówiłem o czterech etapach. Ten, ten obrzęd komunii traktowałem razem z liturgią eucharystyczną. Ale tak ściśle patrząc, nawet jak to w mszale jest zatytułowane, to są obrzędy wstępne, liturgia słowa, liturgia eucharystyczna, obrzędy komunii i obrzędy zakończenia. Czynności w mszy świętej dzielimy na części stałe, ordinarium missae, i zmienne, proprium missae. Czyli te części stałe to są e, takie modlitwy jak Kyrie, modlitwa błagalna, Panie zmiłuj się nad nami, Chryste zmiłuj się nad nami, Gloria, czyli śpiew chwały Bożej, chwała na wysokości Bogu, Credo, czyli wyznanie wiary, wierzę w jednego Boga, Sanctus, czyli modlitwa pochwalna, śpiew święty, święty, święty i Agnus Dei, czyli błaganie Boga o przebaczenie naszych grzechów, Baranku Boży, które też często jest śpiewane. I to są stałe teksty niezależne od dnia w roku liturgicznym. To są stałe części mszy świętej. I są części zmienne, takie jak czytania, psalmy, alleluja i formularz mszalny. Formularz zwykle jest na jednej stronie i składa się z trzech modlitw. To jest kolekta na początku mszy, modlitwa nad darami w środku mszy i modlitwa po komunii na końcu mszy. Więc jak widzicie, jak księża przerzucają te strony w mszale, to dlatego, że ten formularz jest tak ważny. Do niego się trzy razy w trakcie każdej mszy powraca. I te części zmieniają się w zależności od dnia roku, od święta, wspólnot, wspomnienia jakiegoś, czy, czy okresu liturgicznego. W tematach tego tygodnia mieliśmy z tych, które wymieniłem, Kyrie eleison, chwała na wysokości Bogu, które należą do części stałych, oraz kolektę, która jest częścią formularza, czyli jest częścią zmienną.
Pokora i skrucha przed Bogiem oraz doświadczenie miłosierdzia Bożego powtarzają się w każdej mszy świętej trzy razy. Pierwszy raz w obrzędach wstępnych, czyli w akcie pokuty, wtedy, kiedy najczęściej spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, spowiedź powszechna to jest pierwsza forma, są cztery formy takie podstawowe. Druga to jest zmiłuj się Panie, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie, okaż nam Panie miłosierdzie swoje i daj nam swoje zbawienie. Trzecia to są tropy, czyli takie wezwania rozbudowane. Panie Jezu, Ty urodziłeś się, Ty, Panie Jezu, zmiłuj się nad nami, Chryste, zmiłuj się nad nami. Rozbudowane takie formuły. Jest też taka formuła, którą można stosować w niedzielę, czyli aspersja, pokropienie wodą z modlitwą i, jak wspominałem wcześniej, procesja całego zgromadzenia może zastąpić też akt pokuty. Później są przed samym przyjęciem komunii dwa momenty, kiedy wyrażamy skruchę Panu Bogu, kiedy modlimy się, śpiewamy Baranku Boży i później, kiedy kapłan ukazuje nam hostię i mówi: oto Baranek Boży, a my mówimy: Panie, nie jestem godzien. Bo nie jestem godzien. Czasem, czasem słyszę, że ktoś nie przyjął Komunii Świętej, choć nie ma grzechu ciężkiego, bo czuł się niegodny, bo na przykład dłuższy czas nie był u spowiedzi. I to jest błąd. Błąd, że nie przyjął komunii. Bo czy, nie, czy jest godzien? Nie jest godzien, bo nikt nie jest godzien. Bóg przychodzi do nas nie dlatego, że jesteśmy fajni i dobrzy, tylko dlatego, że On jest dobry. A grzechy lekkie nie sumują się w grzech ciężki. Kiedy mamy długi u kogoś, to możemy pomyśleć, że to nam się sumuje, no bo summa summarum mamy jakąś tam kwotę zadłużenia. Ale to nie tak jest u Pana Boga. Więc grzechy lekkie się nie sumują. Czy podchodzisz do komunii po dwóch miesiącach od spowiedzi, czy podchodzisz po, prosto od konfesjonału, tak czy tak nie jesteś godzien przyjąć Komunii Świętej, to wiadomo. Ale Bóg jest tak dobry, że chce do nas przychodzić. Kiedy tylko wyrażamy naszą skruchę, Choćbyśmy byli u dobrej spowiedzi, to to nie wystarczy. Ale wystarczy to, że Bóg daje nam łaskę. Bo łaska jest darmowa. Na nią nikt z nas nie zasłużył, ale Bóg nam ją daje. Więc to, co powinniśmy robić, to kruszyć nasze serca, przyznawać się do naszych słabości i zachwycać nieskończonym miłosierdziem Boga. Bo jak to mówił biskup, już teraz kardynał Ryś, to jest skandal miłosierdzia. To jest skandal, że Bóg jest dobry aż tak. To się w głowie nie mieści, żeby być tak dobrym. I ten akt na początku mszy świętej często to są powtarzające się formy, te słowa. Dobrze jest, my staramy się to różnicować, żeby, żeby też różnych form używać, ale nawet jeżeli jest to zawsze to samo, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, to żeby no, bronić się przed rutyną, a robić to świadomie, kruszyć swoje serce. Może to być taki paradoks, że czasami, kiedy mamy za coś za uszami, nazbierało się jakichś tam grzeszków, to wtedy jesteśmy pokorniejsi i, i lepiej uczestniczymy w mszy świętej niż wtedy, kiedy jesteśmy tacy spokojni. Bo człowiek zbyt spokojny to może być yy, ospały. A jak staję przed Bogiem i mam takie poczucie, nie jestem godny, no to wtedy dużo pokorniejszy jestem. No i po akcie pokuty przechodzimy do kolekty. Kolekta to jest modlitwa zgromadzenia do Boga. Całe nasze zgromadzenie modli się do Boga. Słowo kolekta pochodzi od łacińskiego słowa, tu was zaskoczę, kolekta. Kolekta to zbiór, składka. Czasem może słyszeliście na naszych mszach wspólnotowych, mówimy, że kolekta będzie przeznaczona na wspólnotę, bo to jest zbiórka. Stąd też kolekcje znaczków czy monet i innych kolekcje to też z tego się wzięły. I kolekta w mszy to jest zebranie wszystkich intencji, jakie, jakie przynosimy. Dlatego ksiądz wzywa na początku kolekty niemalże okrzykiem: módlmy się. Rozkłada ręce, tak jakby chciał te wszystkie intencje pozbierać. I to jest bardzo istotne, żeby w tym momencie złożyć na ołtarzu tę sprawę, z którą przychodzę. W ogóle, żeby mieć taką intencję.
Bo to obawiam się, że niestety, ale większość ludzi, którzy nawet chodzą do kościoła, no to mają, jedyną ich intencją jest wypełnić obowiązek niedzielny. A tymczasem my nie powinniśmy, tak, że tak powiem, na pusto odprawiać mszy świętej, tylko za każdym razem mieć intencję, mieć świadomą, aktualną intencję, w której przyjmę Komunię Świętą. Więc w momencie kolekty wyobraź sobie to tak w objawieniach, zdaje się w filmie Największy z cudów taka scena jest, kiedy aniołowie idą do ołtarza i niosą takie świetliste kule. To są nasze intencje, nasze modlitwy, a niektórzy aniołowie idą z opuszczonymi pustymi rękami, smutni, bo strzegą człowieka, który nie wie, po co przyszedł na mszę świętą. Więc mamy naszą intencję złożyć na ołtarzu i połączyć ją z intencją główną, którą zapowiada kapłan. My też tych intencji dużo zapowiadamy. Raz, że to są zamówione przez wiernych intencje, ale też dołączamy różne. A to módlmy się za ojczyznę, a módlmy się za dzieci komunijne i, i, i za Kościół w Chinach i tak dalej. Więc bardzo, bardzo wiele intencji możemy tutaj włączyć w tą kolektę, w ten zbiór naszych intencji. Bo później ksiądz będzie mówił, módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Więc wszystkie nasze troski, sprawy składajmy Bogu na ołtarzu z takim wielkim, wielkim pragnieniem doświadczenia Boga żywego w Eucharystii, żeby ożywiać to nasze uczestnictwo, wybijać się z rutyny, żeby przygotowywać już w domu do przeżywania Eucharystii, wchodzić w tę obecność Boga świadomie i, i doświadczać tego, że każda Eucharystia przemienia moje życie, uświęca mnie, bo moja dusza łączy się z duszą Chrystusa. Moja dusza się teleportuje na Golgotę. I chociaż moje ciało jest uwięzione tutaj, w czasie i przestrzeni, to moja dusza łączy się z bezkresnym Bogiem, z którym kiedyś się złączy w pełni na zawsze. Amen.